Oho. Panie Michale, podobno to jest przesyłka, która wyszła z pod pana ręki.
Tak?
Czy pan się przyznaje, czy nie?
Przyznaję się, dlaczego mam się nie przyznać?
Super, bardzo dobrze.
To ja mam pytanie odnośnie tego, jeśli mogę.
Tak.
Dlaczego była zaadresowana do Szpera tylko? Bo tak się wszyscy zastanawiają, dlaczego był pan SZPERO, a nie wiem, panowie Ago przykład.
Zmyłka.
Generalnie <clears throat> nie myślałem nad tym długo. W serwisie było imię, nazwisko. Przyszło mi do głowy pierwsza rzecz, pan SZPERO, wpisałem, wysłałem. Nie ma się co zastanawiać.
Okej, ale może tło tej historii jest interesujące, bo nie wszyscy, którzy nas oglądają, śledzą na bieżąco social media sportowe. Rozumiem, że to była forma powiedzenia przepraszam.
Czy ja wiem, przepraszam, no za każdym razem jak człowiek się myli, nie będę wysyłał do Realu Madryt listu nagle, bo postawiłem na Barcelonę w ich meczu, prawda? Więc nie do końca o to chodzi, ale myślę, że mimo wszystko, jak tu rozmawiamy, powinniśmy w jakiś sposób mówić, co myślimy, ale też starać się promować ten polski e-sport i w Polsce tak zauważyłem, myślę, że częściowo byłem winien tego w zeszłym tygodniu. Mamy tak, jak Polacy oglądają sport, ktoś był dobry, już przestał, a dziad, a znowu spieprzyli, a to tamto. Wiadomo, jak wszyscy reprezentacje oglądali jeszcze jakieś tam, nie wiem, 10 lat temu w piłce nożnej. No i myślę, że jednak trochę pozytywności się przydaje. I
Okej, bo ty w programie zeszłotygodniowym, gdy mnie nie było, powiedziałeś, że nie wróżysz AGO sukcesów na turnieju w Chinach.
powiedziałem, że nie przejdą nawet przez fnatic, mimo że chociaż jest najlepszy moment, żeby przejść fnatic. Tak to pamiętam, nie wiem, potwierdzisz?
Tak, tak było. Powiedziałeś, że przegrają w półfinale, ale ja powiedziałem, że w półfinale wygrają, ale w finale przegrają.